Dzień dobry, Marzena Machniak. Ja witam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam na informacje. A dziś pokażemy naszym widzom, jak bawiono się na Dniach Legnicy. Wyjaśnimy też, dlaczego nie działa fontanna w parku. Legniczanie wspólnie z artystami na płycie lotniska bawili się w ramach Święta Miasta. Podczas trzech dni zaprezentowali się różni wokaliści i zespoły. Zabawa trwała do późnych godzin nocnych.
Tegoroczne święto miasta rozpoczęło się już w piątek. Legniczanie bawili się przy utworach disco polo, a my w sobotę postanowiliśmy ich zapytać, jak spędzają ten czas.
Dobrze.
Jakieś atrakcje, z których Państwo skorzystali?
No przed chwilą z Top Scan i z Extreme.
Jak wrażenia?
Mega.
A bardzo dobrze. Dziewczyn się pytajcie. Ola, jak się bawisz?
Dobrze.
A jakieś atrakcje już, z czegoś Państwo skorzystali?
No, fajnie, teraz się No tak, na razie dzieci z karuzeli, a my zobaczymy zaraz.
Byłyśmy już wczoraj na Czadomenie oczywiście.
A dzisiaj na co czekacie?
Afromental.
Wesołe miasteczko wielu dostarczyło ciekawych emocji, a widok z diabelskiego młynu mógł zapierać dech w piersiach. Dodatkowo na święcie miasta pojawili się nietypowi goście przebrani w stroje superbohaterów. Z nimi wiele maluchów chciało sobie zrobić zdjęcia.
Słyszeliśmy, że Dni Legnicy, prawda, duża impreza, to mówimy, trzeba porządku pilnować, prawda? Bo tam widziałem, niech straż yy, tam sobie przysypia, musieliśmy ich obudzić, więc wiesz, chodzimy, no pilnujemy porządku głównie, nie?
A jak wy się bawicie podczas tego święta Legnicy?
Elegancko, bardzo dobrze.
Gwiazdą sobotniego wieczoru był zespół Afromental, który zaśpiewał przede wszystkim utwory po polsku, które znajdą się na najnowszej płycie. Zabawa trwała do późnych godzin nocnych, a wokalista śpiewał razem z mieszkańcami miasta.
Lato w pełni, a legniczanie pytają, co dzieje się z fontanną w miejskim parku, dlaczego nie działa. Magistrat informuje, że nie ma możliwości uruchomienia fontanny, ale zapewnia też, że czeka ją gruntowna modernizacja. W tym roku na pewno musimy się obyć bez tej wodnej atrakcji, ale za rok sprawi ona legniczanom więcej radości. Dlaczego? Sprawdźmy. Fontanna w Parku Miejskim w Legnicy nie działa, ponieważ jest już zbyt wyeksploatowana. Zniszczenia są tak poważne, że nie można jej już napełnić wodą.
Niecka jest nieszczelna i e, próby reanimacji już nie zdają egzaminu. Dlatego e, w latach ubiegłych, można powiedzieć, bo projektowanie dosyć długo trwało, przygotowaliśmy dokumentację, mamy pozwolenie na budowę, dokumentacja uzgodniona z Wojewódzkim Konserwatorem Zabytków, bo park fontanny, całe założenie parkowe jest wpisane do rejestru zabytków. Na przełomie czerwca i lipca Ogłosimy przetarg.
Wtedy okaże się, ile będzie kosztowała modernizacja fontanny. Nowe plany zapowiadają się dość ciekawie. Dzięki nowej fontannie park ma być jeszcze bardziej atrakcyjnym miejscem.
Fontanny docelowo będą tak przygotowane instalacyjnie, technologicznie, że będziemy mogli no, organizować pokazy multimedialne, pokazy wody, światła i dźwięku. Także no, jest to duże wyzwanie, to jest kosztowne, kosztowne wyzwanie. Oczywiście nie chcę tu mówić teraz o kosztach, bo to jak gdyby określi przetarg.
Z przebudową wiąże się sporo nowych zadań.
Musimy budować nową stację trafo. Wodę będziemy czerpać też ze względów ekonomicznych z istniejącej studni, ale woda ta musi być poddana oczyszczeniu, ponieważ zawiera zbyt dużo żelaza. Czyli te wszystkie prace instalacyjne, technologiczne no, decydują też i o koszcie tego przedsięwzięcia.
Nowa fontanna ma służyć legniczanom dopiero od przyszłego sezonu wiosenno-letniego. Trwa nabór do udziału w charytatywnej akcji na Ukrainie prowadzonej przez Legnicką P W S Z. W ramach corocznego projektu Pomagamy rodakom z Ukrainy z pamięcią o poległych kresowiakach uczestnicy spędzą dwa tygodnie na Ukrainie, gdzie będą porządkować polski cmentarz w Snitkowie i zawiozą też dary dla tamtejszej Polonii. Trwa zbiórka darów, które trafią na Ukrainę i będą wsparciem dla Polaków, głównie dzieci i młodzieży z okolic Drohobycza. Podarunki zawiezione zostaną przez uczestników projektu Pomagamy rodakom z Ukrainy z pamięcią o poległych kresowiakach. Ochotnicy związani z Legnicką Uczelnią powinni zgłaszać się na P W S Z. Wyjazd zaplanowano na trzydziestego czerwca.
W tym roku, jak i w poprzednich latach, chcemy z, ze zbiórki, którą organizujemy tutaj wśród naszej społeczności, ale też zachęcamy oczywiście innych do tego, żeby angażowali się w przynoszenie różnych darów. Ym, jakby chcemy zasilić nie tylko Snitków, do którego jedziemy już czwarty raz na cmentarz, ale również i społeczność Drohobycza.
P W S Z zbiórkę darów prowadzi też we współpracy między innymi z Legnicką Specjalną Strefą Ekonomiczną, która już przekazała pieniądze na zakup książek, czy też Gminą Wiejską Lubin. Dwutygodniowy wyjazd na Ukrainę to połączenie dwóch elementów.
Snitków, czyli te prace remontowe na cmentarzu, które rozpoczęliśmy w dwa tysiące siedemnastym roku. W zeszłym roku, jak byliśmy, stwierdziliśmy, że no niestety krzyż, który postawiony został przez nas, rozsycha się, pęka, wymaga po prostu renowacji. Tam trzeba dokończyć ścieżkę, którą zaczęliśmy robić. Bardzo nam było miło, Ponieważ dowiedzieliśmy się, że dzięki tym naszym staraniom społeczność Snitkowa włączyła się również jakby w pewne prace.
Poza zajęciami na cmentarzu będą też prace w Muzeum koło Drohobycza. Wyjazd jest wciąż uzależniony od wsparcia od Fundacji K G H M i Fundacji P Z U. Legnicka uczelnia nadal czeka na ocenę wniosków, które złożono w obu instytucjach na wsparcie finansowe projektu. Wakacje już się zaczęły, a dla młodzieży to trudny czas próby. Jak mówią statystyki, to właśnie latem młodzi ludzie najczęściej po raz pierwszy sięgają po używki. Dziś podpowiadamy rodzicom i opiekunom, jak zaradzić pierwszym kontaktom młodych ludzi z alkoholem czy innymi używkami. Lato, wakacje, mniej obowiązków, rozrywka, znajomi, a co za tym idzie okazja do spróbowania używek niekoniecznie przeznaczonych dla młodych ludzi w wieku szkolnym. Specjaliści radzą, by nie unikać ważnych rozmów z młodym człowiekiem.
Rozmowa polegająca na tym, co ty planujesz, z kim będziesz w tym miejscu, jak będziesz się zachowywać, co planujecie robić. I jasno też rozmawiać z dzieckiem, jaki ono ma stosunek do używek. Nazwijmy to używek, ale mamy na myśli różne substancje psychoaktywne, które są teraz bardzo dostępne na rynku. Nie tylko alkohol, nie tylko papierosy, ale też różne inne nowe substancje psychoaktywne.
Koniecznym jest, by powiedzieć dziecku wyraźnie, co myślimy o spożywaniu alkoholu lub zażywaniu jakichkolwiek substancji psychoaktywnych.
Czy my będziemy tolerować jakieś zachowania związane z spróbowaniem takich substancji, czy to jest absolutnie wykluczone i jeżeli by doszło do takiej sytuacji, to co my jako dorośli w tej sytuacji zrobimy, czyli troszeczkę informacja o tym, jakie są przyczyny i skutki, jak twoje zachowania będą ryzykowne.
Psychologowie przypominają, by poruszać te ważne tematy na zasadzie rozmowy, a nie wykładu.
Trochę można pomyśleć o tym, że ma nam przyświecać to, że mamy być opiekunami dziecka, a nie policjantami. Unikajmy sprawdzania jakiegoś takiego wkraczania w przestrzeń tego nastolatka, bo wtedy sprowokujemy do tego, że jak ty łamiesz moje granice, ty nie szanujesz moich granic, mojej prywatności, to ja zrobię tak, żeby ci pokazać, że ja też potrafię te granice złamać.
Wszystkim rodzicom i opiekunom życzymy, by te wakacje minęły ich dzieciom bezpiecznie i rozsądnie. Nastolatkom zaś życzymy odpoczynku od szkolnych trudów, ale też rozsądnych decyzji i kroków. Czas urlopów i wyjazdów trwa, a co za tym idzie, nierzadko pojawiają się też problemy związane z odwołaniem czy opóźnieniem lotu albo zagubieniem bagażu. Podpowiadamy dziś legniczanom, jak radzić sobie w takich sytuacjach i jakie mają prawa. Europejskie Centrum Konsumenckie najwięcej spraw do rozpatrzenia ma w związku z podróżami i turystyką, jak opóźnienia lotów czy odwołania oraz zagubionymi bagażami. To jednostka, która pomaga podróżnym w takich sytuacjach.
Trzeba pamiętać, że, że jeżeli lot mamy Opóźniony lub odwołany, możemy domagać się od przedsiębiorcy opieki, czyli na przykład dania nam posiłków, napojów w, w okresie, w czasie adekwatnym do czasu oczekiwania na lot. Przede wszystkim przewoźnik powinien zapewnić lot alternatywny, o ile będzie to lot odwołany. Również prawo do noclegu, o ile jest to wskazane, ponieważ lot mamy zaoferowany następnego dnia. I też dojazd z lotniska na, do hotelu i z hotelu do lotniska.
Podróżni mogą też wnioskować o odszkodowanie, choć nie zawsze je otrzymamy, jeśli przewoźnik nie miał wpływu na przyczyny niedogodności. Co w sytuacji, gdy zaginie nasz bagaż?
dziesięć na tysiąc bagaży ginie, kilkadziesiąt na, na tysiąc, czy nawet ki-, ki-, kilkaset jest uszkodzonych. I wtedy najważniejsza rzecz po wylądowaniu na lotnisku do, docelowym jest sprawdzić stan bagażu. To jest bardzo istotne i zawsze to powtarzamy, że odejście z lotniska bez stwierdzonego e, uszkodzenia, które trzeba spisać e, specjalnym protokołem, e, stanowi domniemanie, że ten bagaż został wydany w sposób dobry.
Jeśli przegapimy moment zgłoszenia, prawa do odszkodowania są mniejsze, co w sytuacji, gdy nasz bagaż nie doleci z nami na miejsce.
Zgodnie z polskim prawem powinniśmy wartość szkody materialnej powinniśmy udowodnić. Teraz jak udowodnić, że w bagażu znajdowały się skarpetki czy bielizna warta trzydzieści pięć złotych czy warta pięćdziesiąt pięć złotych? To jest niemożliwe. W związku z tym szukamy wszystkich paragonów, które ma-, mamy, a na te rzeczy, które nie mamy, robimy ta-, tabelkę z wykazem, co było w środku, jaka była rynkowa kwota tych produktów, które z-, zaginęły.
Przewoźnicy odpowiedzialność za bagaż mają uregulowaną do poziomu pięciu i pół tysiąca złotych. Jeśli bagaż nie doleci na miejsce do dwudziestu jeden dni, uznawany jest za zaginiony. Do tego czasu nazywany jest opóźnionym. Jeśli kupimy rzeczy zastępcze, przewoźnik musi nam za nie zwrócić pieniądze. Radzimy więc zatrzymać paragony. I tą wakacyjno-turystyczną informacją ja żegnam się z Państwem. Życzę jeszcze przyjemnego, spokojnego popołudnia i wieczoru. Do zobaczenia.